Cześć. Wszystko wokół nas, konsumenci, wszystko nas wokół relaksuje. Relaksuje, żebyśmy konsumowali, a nie tworzyli, żebyśmy byli leniwi, relaksowani, rozmarzeni oraz bierni. Co nie mogę powiedzieć, że mi się podoba. Ponieważ rozwój, tak wychodzi, że rozwój to jest świadoma walka o to, żeby dostać to, co chcesz, żeby się rozwijać, żeby osiągać poziom swojego szczęścia wyżej i wyżej. Muzyka, która tutaj gra, jest znów nastawiona na relaksację, na to, żebyś nie myślał. Ona nie sprzyja temu, żeby się skupić. Nie włączają klasycznej muzyki, która pobudza mózg oraz fokusuje uwagę, tak jak Mozart. Nie, nigdzie takiej muzyki nie znajdziesz, ponieważ nikt nie jest zainteresowany twoim rozwojem. Kolejna rzecz, o której chciałam bardzo powiedzieć, to jest to, że w życiu wszystko to proporcje. Proporcje to jest stopień, w którym pozwalasz, albo tak się samo dzieje w zależności od twojego poziomu, w jakim stopniu emocje związane z innymi ludźmi, jakieś niezaspokojone oczekiwania, jakieś smutki, bóle, porażki, że tak powiem, w jakim stopniu definiują to, jak się czujesz dzisiaj. Jak bardzo wiszą za plecami, jak ciężar, z którym nie możesz się uporać. Jak bardzo wpływają na to, jak się czujesz w tej chwili. To są wszystko proporcje. W moim życiu udział emocji związanych z innymi ludźmi zniża się. Udział emocji związanych z innymi ludźmi pod kątem wpływu na to, jak ja się czuję i jak ja siebie widzę, i jak planuję swój dzień i swoją przyszłość, zniża się i bardzo mnie to cieszy. Obniża się. Co to znaczy? To znaczy, że nie wytrąca mnie z mojego dobrego stanu, z wysokiej energii. Wspomnienia, żale nie wytrącają mnie z wysokiej energii. To znaczy dokładnie to. I z tego jestem bardzo dumna i to mnie bardzo niesamowicie cieszy, ponieważ to jest jeden z podstawowych kamieni, o które potyka się większość ludzi. Nie może odpuścić i odciąć. Odpuścić i odciąć. Ludzi trzeba odpuścić i odciąć.
Poziom niespełnienia i nieszczęścia jest równy poziomowi iluzji, w które wierzysz, które zostały nasadzone przez system, żebyś ciągle spał i się nie rozwijał i nie był szczęśliwy. To jest ten poziom. Poziom szczęścia, prawdziwego szczęścia zależy od tego, w jakim stopniu zwalczyłeś iluzję. Jedna z iluzji, z kłamstw jest to, że trzeba się trzymać za ludzi, że trzeba jakoś przetrwać, że nawet jak cię traktują jak śmiecia albo nie tak, jak jesteś godzien, nie na tym poziomie, którego zasługujesz, to trzeba na to przymknąć oczy i to tolerować. A ja mówię, że nie, nie wolno. Trzeba okrutnie odcinać tych, którzy ciebie nie cenią, ponieważ przekonują ciebie, utwierdzają w przekonaniu, że jesteś wart takiego traktowania, co znaczy, że zniekształcają twoją wartość siebie. Na energetycznym poziomie zniekształcają twoją aurę również. Im dłużej tkwisz w tym układzie, tym bardziej sam dopuszczasz myśl, że można ciebie tak traktować na co dzień. A druga rzecz to, że naturalnie nie czujesz szczęścia, jeżeli nie dostajesz tego, czego czujesz, że zasługujesz. Życie to są ciągłe proporcje. Proporcja szczęścia równa proporcji zabitych iluzji. Bym powiedziała, że to jest też proporcja równa stopniu, w którym traktujesz życie jako grę. Co to znaczy życie jako gra? To znaczy, że trzeba współdziałać, próbować codziennie, co chwilę zaczynać od nowa, nie tkwić w tym, co się wydarzyło i traktować to jako odpracowany materiał, jako kompost. Nie ma tego więcej i bardzo dobrze, że tego nie ma. Przeszłość to zawsze niewartościowa część twojego życia, ponieważ chociażby z racji tego, że już jej nie ma, teraźniejszość jest o wiele ważniejsza. Wibracje ziemi się zmieniają. Materia, z którego to wszystko jest ukształtowane, ulega zmianom ciągle. Nawet jeżeli tego nie zauważasz. Gdyby przeszłość była szczęśliwa i gdyby tobie służyła, to by zamieniła się w teraźniejszość i by się nie przerwała. Skoro się przerwała, to znaczy, że tobie nie służyła. Życie to gra. To znaczy, Nie dawać się emocjom. W moim życiu jeszcze nadal są momenty, kiedy poddaję się tym emocjom, ale wiem, że 70% czasu już czuję się jako aktor swojej własnej gry. Przeżyj swoje życie jako aktor. Podejmij inicjatywę, wymyśl jakieś scenariusze, odgrywaj role, spektakle, baw się z ludźmi. Oni wszyscy traktują życie poważnie, a ty się nimi baw. W tym sensie, że próbuj różne zachowania, próbuj różne podejścia. To jest jedyny sposób na to, żeby się nie zestarzyć w smutku i goryczy. Życie powinno być grą. To znaczy, że jak coś się wydarza, patrzysz na to jakby z boku. Łatwo powiedzieć, wiem, się trudniej zrobić. Ale musisz świadomie nad tym pracować. To świadoma praca. Przerób to w mózgu sobie, że gdyby przeszłość była szczęśliwa u ciebie, to by przeistoczyła się w teraźniejszość. Skoro nie ma tego, co było, nie warto się tym tak bardzo smucić i się męczyć, ponieważ tobie to nie służyło, dlatego to się skończyło i bardzo dobrze, że się skończyło. A kiedy ktoś wywołuje w tobie emocje silne, zamiast się im totalnie poddawać, popatrz na to, przypomnij sobie, że to wszystko gra. Jest podejście nawet, że to wszystko symulacja, to wszystko piksele wokół. Wszystko piksele, jeżeli wszystko wokół piksele, nie traktuj nic śmiertelnie poważnie. Tak, wiem, ciężko znów powtórzę, kiedy emocje silne, coś z nimi zrobić, ale praktykuj to. Im częściej będziesz wygrywać w takich sytuacjach, tym bardziej chwycisz to nieopisywalne uczucie, że wszystko gra i to jest twoje, to się stanie twoją grą. Będziesz patrzeć jak na eksperyment na wszystko, na to, jak ludzie reagują. Ludzie, do których czułeś tak dużo, do których czułeś takie mocne emocje, nagle się stają aktorami twojej własnej gry i już nie mają nad tobą władzy. I do tego dążymy, żebyś codziennie miał władzę nad swoim życiem, a to znaczy szczęście, a to znaczy wybieranie świadome, cieszyć się każdą chwilą życia. To znaczy zabieranie każdemu, kto jeszcze ma nad tobą władzę, zabieranie tej władzy po kawałeczku, po malutkim kawałeczku. To znaczy niepozwalanie im wpływać na to, jak się czujesz. To znaczy, kiedy próbują wpływać, dać im odpowiednio Odpowiednią odpowiedź. Odeprzeć to w taki sposób, że aż im w nosie zakręci. Albo podegrać i popatrzeć, jak się oni zachowują. Ale nie traktować śmiertelnie poważnie, nie. Ci, którzy ciebie cenią i którzy warci 100% ciebie prawdziwego, poczujesz to. Nie będzie żadnych ale. Wszyscy inni to są aktorzy twojego spektaklu. Więc, żeby wygrać w tej grze tutaj, w tym Matrixie, w tym wymiarze, w tej symulacji, najlepsza obrona to atak. Trzeba wyprzedzać grę innych i samemu stwarzać gry, schematy, ubierać różne role i pytać sobie codziennie, a jakie role dzisiaj odegram w moim wspaniałym życiu? W jaką dzisiaj wcielę się rolę? Wtedy poziom twojego szczęścia i zadowolenia życia będzie mniej więcej stabilny. Będzie się ustabilizowywać.